No, jesteśmy dzisiaj w miejscowości Rosengarten, w parku z dzikimi zwierzętami Wildpark Schwarze Berge. Tak jak widzicie, jedno z nich <laughs> sobie tutaj koło mnie leży, ale totalnie niczym się nie przejmuje. A ja mam chwilę przerwy aktualnie i zaraz idziemy dalej. Ekipa już tam jest z dzikimi gęsiami. Tutaj mamy coś takiego. Tam jest pokaz latających ptaków do góry. A i sobie spacerujemy. Widziałem, że jest tutaj pomieszczenie. Cześć koleżanko. Widziałem, że jest tutaj pomieszczenie z nietoperzami, do którego można wejść i po prostu one sobie latają koło ciebie. Także spróbuję się tam dostać z kamerą. Zobaczymy, czy dam radę, bo trochę cykam się. Niby one są nieszkodliwe, nietoperze, ale wiecie, zawsze jest taki delikatny stresik. Także zobaczymy. A na razie sobie chodzimy tutaj. Takie duży obszar tu jest, dużo zwierząt. Widziałem niedźwiedzie, widziałem sarny, widziałem inne jeszcze zwierzęta, więc zobaczymy. A koszt takiej wycieczki to 16 euro. Tutaj osoba dorosła. Dziecko poniżej trzeciego roku życia za darmo, a od trzeciego do któregoś tam kilka euro, nie wiem, nie patrzyłem na to szczerze mówiąc. Ale osoba dorosła 16 euro. Myślę, że warto. Przynajmniej jak na razie, tyle ile tutaj spacerujemy. <laughs> Ole sztywną sierść ma.
O już, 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 już!
<laughs> O Jezu.
O Jezu, ile naraz można zjeść! To jest rybie jedzenie, daj mi spokój.
Liebe Besucher, hallo Kinder, in Kürze beginnen wir mit der zweiten Flugshow für den heutigen Tag. Wir bitten euch daher, sitzen zu bleiben und nicht mehr unnötig.
O, tutaj nasze misie. Zobaczymy, czy będzie je widać. O, jeden sobie tutaj drzemkę ma.
I taki miś puchaty.
O, i tutaj mamy kolejnego.
Spadła mi ręka.
Też odpoczywa.
Lepiej nie dotykaj.
Ale powiem wam, jesteśmy tu w takiej porze, że wszystkie te zwierzęta mają drzemkę.
Wszystko obiadły się obiadły.
No i stąd widać jeszcze tego drugiego. Tam
Dobra, gdzie teraz?
leży.
Przed siebie, jeśli można tak rzec.
Tutaj mamy wieżę widokową. Dość wysoką. Chyba na nią wejdę. Ale nie wiem, czy sam, czy z kimś. Czy będzie im się chciało ze mną wchodzić. No i powstał tu, widzimy, że jakiś Dinowelt, świat dinozaurów, więc nie wiem, czy to w tym miejscu, czy gdzieś dalej trzeba iść, ale widzę, że jest tu sklepik jakiś. No więc zobaczymy.
Tam dalej będą jeszcze te.
A ten Dinowelt mnie ogólnie mniej interesuje.
Tam dalej będą alpaki, osły.
Bardziej dzikie zwierzęta, ale...
Tam tutaj też wybieg tych łosi jakiś i dalej potem wilki, bo my jesteśmy tu.
Ano.
To jak tam w prawo pójdziemy, to będą tu jeszcze szopy kolejne.
Osły.
No tu osły i tak dalej.
O, a to alpaka, nie?
Alpaka.
O, wchodzę, wchodzę. A jestem już prawie na górze, ale fajne tarasy tu zrobione, można sobie odpocząć. Gdzie jestem? 30 metrów. Jeszcze trochę. O, spójrzcie. Jeszcze trochę. Tutaj są te. Oczywiście płatne. Ale nie wiem ile. Dobra. Jeszcze trochę mi zostało, ale widoczki fajne tu są. O, widoki. Ty, duża wieża z 50 metrów. Chyba będzie do góry. No jestem. 45 metrów. Oj, tutaj widać. Fajnie. Wszystko prawie. Tam jakie zwierzęta. Tutaj mamy ten Dino Shop. A to taki mini Dino Welt jest, o, jakieś. Tak jak widzicie na tym piasku jakieś dinozaury. Ciekawe, gdzie nasza ekipa się podziała. Nie widzę ich. Ale widoki fajne, powiem wam. Jak ten las tutaj fajnie widać. O.
W tamtą stronę Hamburg. To na 99% tam jest Hamburg. Ej, tak jest, bo tam chyba widać nawet Elbphilharmonia na środku teraz ekranu. Tylko że wiadomo, słabo widać, bo jakość aparatu jest słaba. Ale Hamburg! No, także udało mi się. Dotarłem tu. Trochę męczące, ale bez przesady. No i zaraz chodzę na dół i szukam ekipy, bo oni gdzieś poszli dalej. A tam żubry są. A to żubry, to co wcześniej wam pokazywałem. O. No to trzeba iść w tamtym kierunku teraz.
Uważaj, bo będzie chciała twoje włosy.
Co ty? <laughs> Siema. Chyba nie będzie chciała nic ode mnie.
Ty też patrz, małe wszystkie się tu.
Siema. Ojej. <laughs> Gryzie.
Jedna mi do kieszeni jej włożyła, jak chciała to.
O Jezu. Zostaw.
Jesteś teraz w zagrodzie kozy i głaskamy kozy.
O, ale się napiera na mnie.
O!
O, tu są koziorożce.
Ale ma rogi. No i jestem przy nietoperzach. Tutaj je widać, ja tam wejdę. Tutaj jeden jest. Zobaczymy. Może światło zapalę, żeby było lepiej widać. Sprawdźmy. Trochę stresik jest. Ale tu ciemno. Nie wiem, czy światło mogę tam zapalić, ale zapalę. Dobra. Trochę presja jest. Ale powiem wam, że aż śpią sobie, że już tu latają. Że już tu wcześniej byłem. Sobie trochę latały, ale bałem się, więc tylko wsadziłem sobie kamerę i tyle. O, tam siedzą.
Tyle. Tak gorąco tam. Tu takie miejsce do przejścia sobie. No powiem wam, że byłem tam wcześniej, ale nie wiem, może teraz mają taką głębszą drzemkę, bo wcześniej to chyba z 5 albo 6 tych nietoperzy latało jak oszalałych. I trochę się bałem na początku tam wejść, powiem szczerze, bo wsadziłem tak telefon i one normalnie jakby do wyjścia chciały. Więc wolałem nie ryzykować, no ale zrobiliśmy sobie rundkę i mówię, a wchodzę, a co mi tam. No i na sam koniec sobie wszedłem. No, ale ciekawe, ciekawe w ogóle odgłosy wydają. No i w sumie powiem wam tak, wilków nie widzieliśmy, więc to taki minus. A poza tym wszystko w sumie, wszystko udało nam się wypatrzyć, tak mi się wydaje. No chociaż dużo zwierząt miało te drzemki swoje i leżało. No ale no niestety, to jest natura, na to wpływu nie mamy. Jeśli chodzi o cenę, 16 euro, moim zdaniem warto tyle zapłacić, ponieważ dużo jest tu ciekawych zwierząt, dużo miejsc, gdzie sobie, tak jak widzieliście, można wejść i sobie z tymi zwierzętami poprzebywać trochę, podotykać. I tu jeszcze ryś europejski, nie wiem, czy go widzieliśmy, czy nie, idę zobaczyć. A, widzieliśmy, leżał tam na górze. A teraz dwa leżą. No to jeszcze zobaczcie na koniec. Tam se leżą dwa bydlaki. No i tak jak byliśmy tutaj półtora godziny temu, to leżały, spały. Tak teraz też śpią. A z drugiej strony co one mają tutaj robić, nie? No i tyle. Lecimy z tego parku. Polecam oczywiście. Link na mapie do tego miejsca zostawię wam w opisie pod filmem. Jakbyście chcieli sobie odwiedzić tutaj, będąc w okolicy, czy w Hamburgu, czy gdzieś w północnych Niemczech, to myślę, że spoko. 16 euro, tak jak mówiłem. Ocencie sami. No jeśli chodzi o parking, no to jeszcze miałem wam pokazać, że jest sporo miejsca i my przyjechaliśmy tutaj w środku tygodnia w sezonie, bo to środek lipca jest. Godzina 14 i było spokojnie miejsce do znalezienia. A sam parking jest darmowy. No i jak widzicie, bardzo klimatyczny. Jak tutaj wjechałem, to mi się tak skojarzył w ogóle z jakimś parkiem narodowym w Stanach Zjednoczonych. I za wyjazdem w tamtą stronę też widziałem, że jest pole kempingowe, więc wydaje mi się, że to tak dość popularne miejsce. Ja o tym nie wiedziałem, szczerze mówiąc. No i to na tyle z tej wycieczki. Lecimy do chaty.